Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Po krótkiej przerwie wraca, wraca na antenę telewizji Kujawy program Zapytaj Prezydenta. Dziś właśnie Pan Prezydent odpowie na Państwa pytania. Dzień dobry, Panie Prezydencie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie Prezydencie, czy mógłby pan, mógłby Pan wytłumaczyć, czym spowodowane jest tak duże opóźnienie przy budowie ulicy Kapitulnej?
To jest dla mnie nowa informacja, ponieważ nic nie wiem o opóźnieniu. Ulica Kapitulna jest zgodnie z podpisaną umową, budowa ma być zakończona w koń-, na koniec maja tego roku. A więc do maja mamy jeszcze kilka miesięcy. Oczywiście aura nie sprzyja w tej chwili robotom drogowym, nie tylko na ulicy Kapitulnej. Natomiast zniecierpliwienie mieszkańców, podejrzewam, bierze się z tego, że zapowiadaliśmy, że w miesiącu grudniu udostępnimy tunel do przejazdu. Co prawda lokalni mieszkańcy tam przejeżdżają na wpół legalnie, ale tego nie zrobiliśmy, ponieważ temperatury były zbyt niskie, aby położyć ostatnią warstwę asfaltu, tą tak zwaną ścieralną. Zresztą można było położyć, ale ona byłaby nietrwała, to są, byłyby wyrzucone pieniądze. I myślę, że ci wszyscy, którzy spodziewali się tego grudniowego uruchomienia, potraktowali to jako termin ostateczny zakończenia budowy. Tak nie jest. W końcówce maja powinien być, powinna ta budowa być zakończona. Czekamy na odpowiednie te temperatury, żeby uruchomić przejazd tunelem. Choć nie ukrywam, że są pewne problemy z wyprowadzeniem lokatorów z budynku, który musi być częściowo rozebrany i umożliwi to prawidłowy, zgodnie ze sztuką wykonany wjazd do ulicy Słodowskiej. Ale gdyby nawet to miało być opóźnieniem, to przejezdność ulicy będzie stosunkowo szybko, jak tylko temperatury pozwolą, a zresztą będziemy z tą oporem materii walczyć. Ale przy okazji chciałbym wrócić do sąsiadującej budowy, czyli ulicy, przepraszam, nie ulicy, Drogi Krajowej numer jeden. To też jest ulica, co prawda. Wczoraj mieliśmy taki klasyczny przykład, jakie trudności wystąpiły, a więc potężny korek i mieszkańcy i jadący tranzytem przez Włocławek szalenie się niecierpliwili, a wzięło się to skąd? Ano mianowicie z tego, że Ta część, która jeszcze nie jest remontowana, po prostu rozpada się w oczach. I to jest klasyczny przykład, że gdybyśmy nie remontowali jedynki, to już cała by się rozpadła. Powstała w pewnym momencie taka wyrwa w starej jezdni, której nie można było załatać, ponieważ wypompowano z niej aż osiem cystern wody. Dopiero wtedy można było, aż dwa termosy weszły asfaltu w ten jeden otwór. I oczywiście przy jednej jezdni na tym odcinku i przy robotach łatających tę dziurę, żeby sobie nie pourwali kierowcy kół, no stworzył się korek, jaki się stworzył. Natomiast niepokoi mnie inne zjawisko, bo to było chwilowe, podjęliśmy działania, które mają w przyszłości eliminować. Nie całkowicie, bo mówię, po prostu stara jezdnia rozpada nam się w oczach. A więc jest to przykład ja, dla tych, którzy narzekają na trudności przy przebudowie, że po prostu nie byłoby już jedynki, gdybyśmy jej nie remontowali. Natomiast sens powiek mnie już dziś spędza fakt, że będziemy musieli zamknąć połowę mostu na Zgłowiączce, żeby drugą połowę remontować i odwrotnie. Myśmy zupełnie rozmyślnie zostawili to w trzecim etapie na dwa tysiące trzynasty rok, ponieważ Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad zapowiedziała, że w dwa tysiące dwunastym roku będzie gotowa autostrada. A więc ku rozpaczy niektórych włocławian, a wydawało mi się, że w finale będzie ku radości, przełożyliśmy tą, wydłużyliśmy okres budowy, bo wiedzieliśmy, że wówczas cały ruch tranzytowy pojedzie sobie autostradą, pojadą wszystkie ciężarówki, których w granicach trzech tysięcy na dobę przejeżdża, tirów, i wówczas to zostanie tylko ruch lokalny i można będzie spokojnie ten most budować. Widzimy, że my jesteśmy dalej z jedynką niż Generalna Dyrekcja z A jeden, bo tam się nic nie dzieje od długiego czasu i tu dopiero będzie wielki problem, bo tak jak teraz zalało pół mostku i były kłopoty z przejazdem, to taka sytuacja będzie, jak zaczniemy go remontować. A musimy go remontować i to jest poważny remont, ponieważ to jest, ten mostek składa się jakby z dwóch, z tradycyjnego starego łukowego mostu i w latach siedemdziesiątych dolano kawałek płyty, która się rozwarstwia. I jeszcze powiedzmy dwa trzy lata i by nam się most ro-, rozjechał. Zresztą już w tej chwili, y, y, dlaczego ta woda stoi? Bo część mostu tąpnęła, opadła niżej. Y, a więc y, ekspresowo trzeba się brać za jego przebudowę i to w tym roku stać się musi. Y, przy tej okazji no, proszę mieszkańców o cierpliwość i przepraszam, ale no nie ja go zarywam <laughs> i nie jest to moje hobby, żeby utrudniać, ale po prostu, żeby umożliwić w przyszłości przejazd przez Włocławek.
Jak zapatruje się Pan na likwidację Straży Miejskiej w naszym mieście, a pieniądze przeznaczyć na dodatkowe patrole policyjne? Może byłoby bezpieczniej i taniej.
Taka wersja w zasadzie krąży od czasu, jak tylko Straż Miejska powstała. Tylko sytuacja nam się skomplikowała bardzo, bo ustawodawca rozdzielił to, co może robić straż, a to, co może robić policja. Jest w tej chwili szereg działań porządkowych, związanych z bezpieczeństwem lokalnych, które policja nie ma w swoim zakresie. W związku z tym straż niejako jest uzupełnieniem tego, co kiedyś policja przed laty, czy dawniej milicja, potem policja robiła. Dziś tego nie robi, po prostu nie ma tego w swoim zakresie. Jeżeli chodzi o te dodatkowe patrole, my przez wiele lat wykupujemy te dodatkowe patrole. W ubiegłym roku też wykupiłem dodatkowe patrole policyjne. I tak szczerze mówiąc, to mieszkańcy do mnie się zwracają, gdzie są te patrole. One są, ale nigdy mieszkaniec wprost nie wie, czy ten patrol to jest ten podstawowy, czy to jest ten dodatkowy. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest rozwiązanie, kiedy przyjeżdżają słuchacze szkół policyjnych i wówczas, zresztą to widać na ulicy, bo młodzi ludzie z, bez broni, ale z innymi atrybutami, czyli pałkami i gazem, patrolują w większych grupkach ulice miasta i oni zawsze w pobliżu gdzieś jest zawodowy policjant z komendy, który w razie czego dojeżdża patrol i pomaga im w tej interwencji, jeżeli to przekracza ich upoważnienia i możliwości. I to jest dobra formuła, ale ona jest doraźna, bo tylko wtedy, kiedy słuchacze szkół policyjnych mają praktyki w terenie. A więc my płacimy im za to, natomiast absolutnie, absolutnie nie da się przy tych przepisach prawa zastąpić pewnych funkcji Straży Miejskiej przez patrole policji.
Panie prezydencie, skoro M P K nie ma wpływu na ceny biletów, jak również rozkład jazdy autobusów, bo jest referat transportu drogowego, to po co w takim razie utrzymywać prezesa i pracowników administracji tej spółki? Niech zostaną kierowcy i pracownicy warsztatów. O reszcie i tak decyduje urząd.
W... Przepraszam, ale nie mogę tego nie powiedzieć, ale czytałem gdzieś niedawno bodajże w Polityce, że w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, a więc w czasie rewolucji, padło hasło, że sprzątaczka może być ministrem. I coś mi się tak zaczyna pachnieć to tamtym okresem. Natomiast M P K nigdy nie miało wpływu na ceny biletów. Referat komunikacji w Urzędzie Miasta nie ma wpływu na ceny biletów, bo ceny biletów ustala Rada Miasta. A więc tu się nic w tej materii nie zmieniło. Nie bardzo sobie wyobrażam, jak Nasz telewidz wyobraża sobie zarządzanie firmą, gdzie będą tylko kierowcy i mechanicy. Przecież nawet prowadzący niewielką działalność gospodarczą zlecają rosnącym jak grzyby po deszczu biurom rachunkowym, żeby za nie załatwiały tą część fiskalno-ekonomiczną, papierkową, trzeba to piętrowo chyba nazwać, bo nie są sobie w tym stanie poradzić. Ponadto kodeks spółek handlowych narzuca, jakie organa poszczególne spółki mieć muszą. Po trzecie, a kto by się zajął właśnie rozliczaniem, sprawami płacowymi firmy, z zabezpieczaniem materiałów pędnych, paliw, części zamiennych i przede wszystkim koordynacją pracy całej firmy. Myślę, że jest to naprawdę nieprzemyślane pytanie. Albo osoba jest bardzo niedoświadczona, która pytała, bo przecież każda najmniejsza nawet firma musi mieć szefa, a przecież administracja nie jest dlatego, że ten szef ma takie upodobania, czy urząd jako właściciel mu narzucił, tylko po prostu taka jest konieczność w każdej firmie.
Jeszcze całkiem niedawno głośno było o browarze B. Teraz mi-, y, mieszkańcy chcieliby wiedzieć, na jakim etapie jest realizacja i czy jest już ostatecznie wiadomo, co tam się będzie działo, pyta telewidz.
W... Głośno było, kiedyśmy mieli trudności z wykupem tego. Pewne grupy osób cieszące się, że mamy trudności, bardzo to nagłaśniały. To była taka głośność, powiedzmy, w negatywnym wydaniu. Natomiast w tej chwili, jak zgodnie z harmonogramem, zgodnie z założeniami przebiega przebudowa tego browaru, no to jest cisza. Ale zawsze tak jest, jak jest dobrze, to jest cisza. Ja jestem zadowolony z przebiegu prac. Zresztą ja jak wizytuję tę budowę, to widzę, że tam sporo włocławian chodzi oglądać. Z zewnątrz oczywiście, no bo po placu budowy nie mogą, bo już z zewnątrz od ulicy Bechiego czy od ulicy Łęckiej naprawdę widać, jak szybko i ładnie rośnie nam ta budowa. Ta budowa zgodnie z harmonogramem, znaczy firmy budowlane mają zejść w końcówce listopada i jestem przekonany, że tak będzie i od tego momentu zacznie się zagospodarowywanie, znaczy odbiory techniczne i zagospodarowywanie tej placówki. Od początku założyliśmy i to publicznie mówimy, że to będzie placówka kultury. Funkcje mają być bardzo rozbudowane w stosunku do tych funkcji, które w tej chwili Włocławskie Centrum Kultury prowadzi.
Natomiast oczywiście część zajęć pozostanie na ulicy Toruńskiej. Tam są sale przystosowane do nauki tańca z lustrami. Wielkość tych sal na to pozwala, a więc powiedzmy duży przecież zespół pieśni i tańca Kujawy tam ma doskonałe warunki, a więc chcemy, aby ta placówka funkcjonowała jako Włocławskie Centrum Kultury w jednych i drugich obiektach. A powiem dalej, przecież przygotowywane na bulwarach amfiteatr ma być częścią składową tegoż browaru i tej samej placówki i łącznie z tą sceną na wodzie, którą mam nadzieję w tym roku uda nam się zbudować. A więc oferta kulturalna będzie bardzo poszerzona w nowych, doskonałych warunkach. Dziś szefowie placówek kulturalnych bywają od czasu do czasu na placu budowy, albo spotykamy się tu i dokonujemy korekty. No a szczegółowy program, jaki będzie wypełniał te mury, to już przedstawią po przejęciu dyrektorzy placówek kulturalnych.
Jest decyzja o włączeniu terenów włocławskiej strefy do Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Czy są już podpisane jakieś umowy z inwestorami i kiedy w końcu we Włocławku pojawią się nowe miejsca pracy i ile ich będzie?
Chciałbym, żeby bardzo dużo, ale recesja jest ogólnoeuropejska, a polskie zaczyna szczególnie dotykać. W tej chwili mamy taką sytuację, że złożyła dokumenty o wykup terenu Wika, która deklaruje, że na początku uruchomi tam dwieście osiemdziesiąt nowych miejsc pracy. Również dokumenty o wykup terenu złożyła francuska firma Rhodia, która na początku chce zatrudnić pięćdziesiąt osób i jak gdyby mamy udokumentowane te dwie transakcje, choć jeszcze nie przeprowadzone, ponieważ procedury są jednak dość długie, bo to musi być procedura przetargowa i tak się też stanie. Natomiast dziś wiemy, że Rhodia sprowadza kooperantów, którzy będą chcieli uruchomić tu produkcję. Ja nie umiem dziś podać jeszcze wielkości zatrudnienia, które będzie tam miało miejsce, ale na przykład z grupą, która jest kooperantem Rhodii, przyjechała delegacja chińska, która już obejrzała i nawet wstępnie zdeklarowała, o którą działkę ma wystąpić. Ale ona uzależnia od tego, jak Rhodia zacznie budować. Rhodia zacznie budować, ponieważ już cyklicznie co dwa tygodnie przedstawiciele tej francuskiej firmy przyjeżdżają. Już nie pytać, już nie dyskutować czy, tylko tak jak powiedziałem, złożyli dokumenty i w tej chwili rozpoczął się proces inwestycyjny w sensie wszystkich uzgodnień, warunków zabudowy. Lada moment wystąpią o zezwolenie na budowę. A więc proces inwestycyjny trwa, choć nie poprzez wbicie przysłowiowej łopaty.
Dziękuję, panie prezydencie. To było ostatnie pytanie na dziś, a państwa zachęcam do odpytywania pana prezydenta za pośrednictwem telewizji Kujawy, a odpowiedzi będziecie otrzymywać państwo w każdy pierwszy wtorek miesiąca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.